Siemano, na pewno jesteś ciekawy, jak wygląda lokal po remoncie. Także zapraszam Cię do Twojej jadłopodajni. <laughs> Na wstępie śnieżno-biała biel, elegancko wymalowane. Nowa lampeczka zawieszona tak troszkę wyżej, jest w porządku. Klimacik jest niesamowity, trzy lampy wiszą niżej. Ta tutaj na wejściu wisi troszkę wyżej. Naprawdę fajny efekt robi, chociaż moim zdaniem ta żarówka i tak jest troszkę za mocna. Te cegiełki są mega, mega, to jest nawet mało powiedziane. Efekt jest naprawdę super. Popatrz, jak fajnie wygląda stolik pod taką lampeczką przy cegiełkach. Wiesz co, wszystkie krzesełka załadowaliśmy na przyczepkę, wszystkie śmieci, trochę kartonów, no ale tyle jeszcze Ci zostało, po prostu nie damy radę. Tutaj wszystko jest elegancko powieszone. Też cegiełka <laughs> wrażenie robi. W kuchni się niewiele zmieniło, oprócz tego, że mamy płyteczki. Płyteczki są tutaj aż od kaloryfera po tamten kaloryfer. Jest po prostu na zagięciu, a pokażę Ci, żebyś wiedział, o co chodzi. Bo tam był najgorszy grzyb, więc zamaskowałem to płyteczkami. A niestety na równo się nie dało na wysokość tej ściany po prawej stronie, bo tamte rury już idą prawie w ścianie. A teraz chciałem Ci pokazać coś moim zdaniem najciekawszego, co na pewno Cię zainteresuje. Patrz tu. <laughs> Oczywiście oświetlenie to jest na razie jedna z tych lamp, które były na suficie, ale jest tam kabelek. <laughs> Ładne czarne filary. Już Ci pokażę. Ostre kanty. Nowe świecąco białe gniazdeczka. Panel. No naprawdę jest czysto, schludnie i bardzo fajnie. Wiatraczek sobie chodzi, jest prawie niesłyszalny. Obydwa żeśmy przesmarowali, ale tamten to świruje strasznie. Ten kuchenny. A co Ci tu jeszcze mogę pokazać? Okienko też masz wymalowane. Dziewczyny narzekają na tą roletę, że jest brudna i że się urywa tam zaczep. No może i się urywa, no ale to nie jest rzecz pierwszej potrzeby moim zdaniem. W łazience elegancko wymalowane. Nie, nic nie przebija, wszystko jest spoko. Nowa bateria założona.
Nie rusza się. Lampeczka jest ta, co była, no czekamy na lustro. Kosz na śmieci. O, powiem Ci, że dużo <laughs> lepiej wygląda łazienka z tym koszem. Jeszcze przyczepiłbym się tylko do tej deski. Po prostu mi się kolor nie podoba. No ale to nie ja to decyduję. Ale tak jest wszystko ogólnie w porządku, elegancko. No myślę, że będziesz naprawdę zadowolony. Postaraliśmy się, wszystko dopieszczone, wszystko piony, poziomy, wszystko w milimetrach mierzone, laserami sprawdzane. Jest naprawdę fajnie. Rurę masz też wymienioną, okno masz uszczelnione elegancko, także wreszcie tu nie będzie wiało, może nie będzie takiej wilgoci, bo tu z rana jak się przychodzi, to jest naprawdę wilgoć. Zresztą jak się przychodzi, jak się tu siedzi do rana i cały następny <laughs> dzień, to jest wilgoć w chuj. No jest fajnie, jest ładnie, naprawdę. Stoły porozkładać, trochę kurze pościerać, bo tego nie zrobiliśmy i jest zajebiście moim zdaniem. Tej od razu Ci się przyznam, wypiliśmy Ci pewnie z 10 takich, a kaw to pewnie z 20. <laughs> No, mam nadzieję, że się nie pogniewasz. Dobra, lecimy teraz na lisówek zrzucić te krzesełka. Patrz, jak to wygląda. <laughs> Jest na fulla, żeby nie było, że nie chcieliśmy kartonów zabrać. Nie wiem, czy to widać po ciemaku. A chuja widać. Jest full, naprawdę. Dobra, gasimy, zakręcamy wodę, spierdalamy. Popatrz sobie jeszcze tak. <laughs> Lucjan, pomachaj. Powiedz, jak się orobiłeś i przyznaj się, ile zjadłeś kotletów. <laughs> Nie no dobra, ze 4 sznycle też zginęły. <laughs> I 30 pierogów. No mam nadzieję, że będziesz zadowolony. Nie no, nawet lepiej. Ja jestem pewny, że będziesz. Dobra, tyle, hej.